Wszystko zaczęło się kilka lat temu. Zaczęło się od telefonu. Ja byłem w trakcie pisania mojej pracy licencjackiej.
Ja do INDID trafiłam poprzez staż studencki.
Do INDID trafiłam na praktyki, a zostałam na kilka lat.
Spotkałam się z nimi na uczelni na spotkaniu zorganizowanym przez mojego promotora.
Ja swoją przygodę z INDID zaczęłam od stażu, który odbywał się w czerwcu 2021 roku i tak się losy potoczyły, że teraz jestem częścią załogi INDID i pracuję jako grafik.
Po odbyciu praktyk podjąłem natychmiastową decyzję, żeby zostać na stałe wolontariuszem w INDID.
Filip chciał przeszkolić z dezinformacji moje koło naukowe i tak już zostałam.
Szkolenie, Filip przyjechał, zrobił, jakoś zaczęło się.
Do INDID trafiłam w ramach praktyk studenckich i jak już skończyłam te praktyki, to było tak fajnie, że uznałam, że zostanę.
Dzięki znajomości. Podtrzymuję rodzinną tradycję, mój brat tu pracował, był wolontariuszem i potem jak odszedł on, to ja tu trafiłem.
Po szkoleniu z Filipem Gołębiewskim, który przyjechał na Wydział Nauk Społecznych Uniwersytetu Wrocławskiego i tam przeprowadził szkolenie, po czym powiedział nam, że możemy też wstąpić do Instytutu Dyskursu i Dialogu i tam przeprowadzać analizy medialne.
Do INDID trafiłem przez znajomość z Sarą i Filipem i przez moje wcześniejsze działania, które się gdzieś uzupełniały z nimi.
Dzięki INDID.